Konto firmowe i odbierz dostęp do internetu. 10 GB miesięcznie przez cały rok. PKO Bank Polski. Dzień dobry.
Centrum On zawiera składniki odżywcze takie jak magnez oraz witaminy z grupy B, dopasowane specjalnie do potrzeb męskiego organizmu. Wspiera funkcjonowanie mięśni i uwalnianie energii. Teraz też nowość. Centrum On 50+. Dla mężczyzn po 50 roku życia.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Pan Adam chyba zakochany, skoro nie wie, co czyta.
Oj, to do pana Tadeusza było.
Jakiego Tadeusza? Co za dramat?
Epopeja.
Adamie! <laughs> Mój poeto, jak ty tyle wypisujesz, to się nagadać potrzebujesz.
Najwyższy czas na Orange na kartę z rozmowami bez limitu za 25 zł miesięcznie i do 100 giga po doładowaniu. Takie czasy.
Pieszczu! Uje się nie kreskuje.
Dołącz do sieci numer 1.
Orange.
Będzie głośno. Ona zgarnie 300 zł, ekipa 500, a oni nawet 700 zł. On i jego pan też. W promocji Amica każdy zyskuje nawet 700 zł za zakup sprzętów do zabudowy marki Amica.
Kuba, jak zaczęła się twoja przygoda z najtrudniejszym rajdem świata?
Pojechałem na Orlen, wymieniłem 200 punktów Witaj na zdrapkę, wygrałem i jadę!
Teraz na stacjach Orlen do wygrania wyjazdy do Ameryki Południowej na rajd oraz 2,5 miliona innych odjazdowych nagród. Zdrapkę otrzymasz także za tankowanie i zakupy w sklepie za minimum 5 zł. Wygrywasz i jedziesz!
Spotykamy się na mecie w Argentynie?
Tak zmarzliśmy na spacerze, że cała się trzęsę. Chyba mnie przewiało.
Kochanie, przygotuję wam pyszną malinową gripowitę. Na odporność. Samo bogactwo naturalnych ekstraktów z owoców. Szybko rozgrzewa i jak smakuje. Wiem, co mówię. To dla mnie najlepszy sposób.
Gripowita to suplement diety z naturalnymi źródłami witaminy C, takimi jak czarna porzeczka, czarny bez i malina. Zawiera również cynk, więc o odporność nie musisz się martwić. Wypróbuj również Gripowitę Acerolę, naturalną witaminę C.
Mój jest ten kawałek podłogi.
Znajdź swój kawałek podłogi. Dywany już od 59 zł, panele 14,97. Komfort. Najlepsze podłogi, najlepsze ceny.
Często kupujemy tłuste produkty, które nam smakują, ale wiemy, że nam nie służą. Mogą one powodować ciężkość na żołądku, uczucie pełności oraz gazy. Przyczyną dyskomfortu jest tłuszcz, dlatego sięgnij po Trawisto. Trawisto wspomaga trawienie tłuszczów i eliminację gazów, a do tego Trawisto wspiera pracę żołądka, wątroby, dróg żółciowych oraz jelit. Nie musisz się męczyć, weź Trawisto i poczuj się 100 razy lepiej. Trawisto i trawisz to.
Głowa do góry!
Pan tutaj?
Jestem jak darmowe wypłaty z bankomatów. Wszędzie!
Ja darmowe mam tylko w Polsce.
Może je pan zamienić na darmowe wypłaty na świecie. Na przykład teraz przez aplikację. I dodać ubezpieczenie w podróży.
Ale czad.
Tam też to może się przydać.
Wybierz, zmień, dopasuj. Konto jakże osobiste to korzyści, które wybierasz i zmieniasz, kiedy chcesz. Alior Bank. Wyższa kultura. Bank nowości.
Fajnie jest zawsze mieć pod ręką coś słodkiego. Sięgnij po pyszne cukierki i praliny Wawel za złoty 99 za 100 gramów. Tesco, ciesz się tym, co dobre.
Jeszcze niedawno moje włosy były takie słabe, cienkie i matowe. Bałam się, że zostaną na szczotce. A teraz mogę zobaczyć prawie żadnego włosa. Miałaś rację co do Skrzypovity. Genialny efekt.
A widzisz? Mówiłam, że Skrzypovita ci pomoże.
Skrzypovita z formułą ProHair dzięki zawartym składnikom wzmacnia i odżywia włosy od wewnątrz. Skrzypovita jeden raz dziennie to unikalne połączenie skrzypu, pokrzywy i biotyny, wzbogacone kompleksem witamin. Twoje włosy stają się gęste, lśniące i zdrowe. Skrzypovita, jesteś piękna.
Tak zmarzliśmy na spacerze, że cała się trzęsę. Chyba mnie przewiało.
Kochanie, przygotuję wam pyszną malinową gripowitę. Na odporność. Samo bogactwo naturalnych ekstraktów z owoców. Szybko rozgrzewa i jak smakuje. Wiem, co mówię. To dla mnie najlepszy sposób.
Gripowita to suplement diety z naturalnymi źródłami witaminy C, takimi jak czarna porzeczka, czarny bez i malina. Zawiera również cynk, więc o odporność nie musisz się martwić. Wypróbuj również Gripowitę Acerolę, naturalną witaminę C.
Mój ubezpieczyciel. Dziś pan nie może? Może jutro? A nie, jutro ja nie mogę. Wczoraj to mogłem. Na pamiątkę.
Nie, dla rzeczoznawcy AXA właśnie ocenia szkodę. O, i załatwione.
Czwartek nie, piątek nie. Szóstek może. Cały mam wolny.
Korzystając z aplikacji online, w AXA szybko zlikwidujesz szkodę. Ubezpiecz się na axadirect.pl lub u agenta. AXA Direct i załatwione.
Cześć, ty w aptece? Taki okaz zdrowia?
Właśnie kupiłam Preventic. Wzmacniam odporność.
Olej z wątroby rekina. Super! A dlaczego tylko 60 kapsułek?
Bo tu jest podwójna dawka oleju.
Preventic dzięki podwójnej dawce odpowiada aż dwóm standardowym kapsułkom oleju z wątroby rekina. Ale to nie wszystko. Preventic jest jeszcze wzmocniony bezzapachowym czosnkiem.
Czyli ten Preventic?
To odpowiednik 120 zwykłych kapsułek.
A do tego ma jeszcze czosnek. To ja też poproszę Preventic.
Preventic. Podwójne wzmocnienie odporności.
Hit cenowy na weekend. Tylko w sobotę i niedzielę w Kauflandzie. Prawdziwie jesienny przysmak. Dynia kilogram złoty 11. Tylko złoty 11. Więcej na kaufland.pl.
Cześć, mam już moje wyniki magnezu we krwi.
Super! Magnez nadal w normie. Widzę, że stosujesz dobry preparat magnezowy.
A żebyś wiedział, Adam polecił mi Neomax Stress. Doskonale uzupełnia magnez i wiesz, co jest najlepsze?
No co?
Neomax Stress ma składniki, dzięki którym się nie stresuje.
Neomax Stress, dobry magnez, odpowiednia dawka, składniki ułatwiające odprężenie i dobre samopoczucie. To idealny produkt dla tak zabieganego człowieka jak ty.
Wiem, dlatego go stosuję.
Neomag. Taki powinien być magnes.
Gotowałem w wielu dobrych restauracjach i wiem, że mięso czasem trudno doprawić. Zapomnijmy więc o zwykłych przyprawach. Czas na prawdziwą gwiazdę. Stworzoną przeze mnie przyprawę do mięs Knorr. Mój sekret to kompozycja 8 ziół i przypraw. Razem nadają bogactwo smaku wszystkim rodzajom mięsa. Gwarantuję. Przyprawa do mięs Knorr. Numer 1 w Polsce.
Czemu tak długo?
Nie mogę się wypróżnić.
Cierpisz na zaparcia?
Tak. Domowe sposoby leczenia nie są skuteczne.
Weź lek Pikopil, który rozwiązuje problemy zaparcia. Pikopil mi już pomógł. Weź jedną tabletkę leku Pikopil wieczorem, a efekt zauważysz już rano.
Pikopil. Bierzesz wieczorem, a rano toaleta.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.